Turystyczne propozycje przedstawiają Muzeum w Wojciechowie. Zapraszamy Was dzisiaj do Wojciechowa, małej miejscowości w województwie lubelskim. W zabytkowej budowli zwanej Wieżą Ariańską zobaczycie tu dwie wystawy. Pierwsza z nich nosi nazwę Muzeum Kowalstwa, a druga to Muzeum Regionalne. Obydwie zwiedzicie z tym samym biletem. Muzeum Kowalstwa pokaże Wam, jak wyglądała niegdyś kuźnia, czyli warsztat pracy kowala. Są tu wykonane z metalu różne przedmioty użytkowe, takie jak kosy czy motyki, ale też piękne ozdobne świeczniki, kwietniki, żyrandole i inne cuda. Niektóre eksponaty powstały na konkursach sztuki kowalskiej. Wykonali je nie tylko polscy, ale też zagraniczni kowale. Na przykład z Węgier i Białorusi. Na wystawie regionalnej dowiecie się co nieco o historii okolicy. Poznacie, jak były urządzone okoliczne domy w pierwszej połowie XX wieku, jakich używali sprzętów w życiu codziennym. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.